Watch this. B, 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 my BFF. 'Cause I DK what's coming next. And I'll be LMHO with the rest. So TTYLXOX. B, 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 my.
Siemanko! To nie nagrywało. Jeszcze raz. Siemanko! No kurde, nie mogę tego włączyć. O, dobra. Nagrywa się. Hejka! To ja! The Budyn LPS! Siemanko! To ja, Budyn LPS. Witajcie w pierwszym odcinku Wytnij i wklej. Dzisiaj pokażę Wam, co zrobiłam. Dla pet shopów. Niektóre rzeczy zrobiłam wczoraj, a niektóre już bardzo dawno temu, ale wtedy miałam inny kanał i nie chciałam tam wrzucać tego. Pierwsza rzecz to płyta Justina Biebera. Jego bardzo nie lubię, co prawda, lecz wycięłam to, bo postanowiłam, że może w jakimś filmie przyda się coś takiego. Druga rzecz to są kredki Jumbo. Te dwie rzeczy wcześniej zrobiłam. Bo jak mówiłam, niektóre rzeczy zrobiłam wczoraj, a niektóre już dawniej. Kolejna to taka gazetka One Direction. iPad mini jest biały. To jest moje ulubione. A teraz takie coś takiego. To jest PlayStation i do tego PlayStation, przepraszam, Kinect. Będzie tego więcej w kolejnym odcinku, bo no dzisiaj nie miałam po prostu czasu, żeby więcej wycinać. Dobra, to pa!